Football, football.
Hello Moto. Mówicie tak samo jak na reklamie Motoroli. Miło cię widzieć z powrotem. Siemano. Tęskniłam za tobą. Host the Gangs Kaman, yo. Nareszcie się widzimy. Micro Ice, nie jesteś gejem. A ja myślałem, że jednak tak. Pamiętasz Marka? Jest z mafii Kenow, a to Joki, no wiesz, twoja kuzynka. Ahoj. Joki, grasz dobrze, ale nawet zakonnica by ci gola strzeliła. Spakowany? Wracam z wami? A myślałeś może, że cię zostawimy? Przecież puchar na nas czeka. Wygramy go. Postawiłam na was w kasynie. No to mega zarąbiście. Dzisiejsze zadanie to dostarczenie pizzy do klampa w jak najszybszym czasie. Aha, sorka, to nie ten telefon. Ty musisz strzelić gola, ale grasz przeciwko sobie. Powodzenia D. I tak wiem, że ci się nie uda. Hop. Jestem jeszcze przystojniejszy niż zwykle. Użyj wreszcie dezodorantu. OMG.
Chyba masz padaczkę. A Koko. Jestem od niego lepszy i przystojniejszy. Nach nach nach. Zapiszę się na kurs salsy. Od dzisiaj nazywam się Narcyz. Muszę zapisać się na salsę, bo przegrałem. Durny zakład z moim klonem. No weź, ja bym wolał hip-hop. Masz rację. Nie pomyślałem. Jestem bezmózgowcem. Weź ze sobą Mei. Na pewno się ucieszy. Świetny pomysł. Jaki Einstein z ciebie. Małolaty idziecie do kozy odsiedzieć karę. Miała być koza. Ale zdecydowałem się na spacer. Jest super pogoda. Normalnie jak dzień dobry TVN. Rzeczywiście zarąbista. Przyznam, że wolę herbatkę od Adka. Zajebiście nam idzie. Jeszcze jeden i jeszcze raz.
Baczność. Mega zarąbista impreza. Remizowy klimacik. Daj autografa albo zamienimy cię w żabę. Będziesz musiał wyprać to ubranie w proszku o nazwie Vanish. Maja. Miło cię widzieć z powrotem, djok. Wszystko ok. Teraz mówią na mnie D. Sony podrzucił mi ostatnio przepis na szarlotkę, ale nie poskutkowało. Co ten stary dziad wyprawia? Nie wrzuciłem bransoletki, żeby nie połamać komuś zębów. Połamałem własne. Co za poświęcenie. Pójdź na casting na klauna. Darmowa oranżada dla kibiców Snow Kidsów. Go Snow Go. Zajebiaszczka ta rura wydechowa. Ha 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 ha.